Serdecznie zaproszone gości, pana burmistrza, panią skarbnik. Witam pana komendanta Państwowej Straży Pożarnej. Witam dyrektorów placówek oświatowych. Witam panią dyrektor Biblioteki Miejskiej w Sejnach. Witam media. Witam pana kapelmistrza orkiestry dętej, ale do pana powrócę, panie, pozwoli pan, panie kapelmistrzu, w późniejszym terminie. Witam media, witam Radio 5. Witam panią, witam panów radnych. Proszę państwa, porządek obrad państwo radni otrzymaliście. Ja mam jedną propozycję do zmiany porządku obrad. Prosiłbym i stawiam wniosek, aby zdjąć punkt 14. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami miasta Sejny. Ze względu na to, że ta procedura złożenia tego projektu uchwały nie odbyła się tak, jak trzeba w trybie ustawy o samorządzie gminnym. W związku z powyższym proszę przewodniczącego klubu, aby tą sprawę dopełnił formalnie, tak jak trzeba, i weźmiemy to na najbliższą sesję.
Czy można mieć jeszcze jedną
Jak jeszcze ktoś, proszę bardzo.
wniosek? Szanowni Państwo, ponieważ od wczoraj jest jeden <laughs> ciekawy dla mediów temat, więc proponuję, żeby tutaj zrobić ukłon do panów redaktorów, przesunąć punkt 13 przed punkt 8, zrobić to jako punkt 8, żebyśmy szybciej mogli to załatwić i żeby media mogły wykonywać swoją pracę, nie czekając na zakończenie naszych obrad.
Dobrze, dziękuję. Czy jeszcze jakieś inne sprawy porządku obrad? Nie ma, są dwa wnioski, proszę Państwa. Czy ktoś chce dodać coś do tych wniosków, czy będziemy głosować? Rozumiem, że kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem wniosku złożonego przeze mnie o zniesienie punktu 14, podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami miasta Sejny. Kto jest za?
Proszę dalej.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Proszę.
Kto się wstrzymał?
Jedna osoba.
Dziękuję. Uważam, że punktu tego dzisiaj nie będzie. To jest nad drugim wnioskiem pana burmistrza. Przegłosujemy. Kto z pań i z panów radnych jest za przesunięciem punktu 13, podjęcie uchwały w sprawie zbycia nieruchomości mienia komunalnego na punkt 8.
Ósmy.
Kto jest za?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dziękuję. Czyli punkt 13 zostaje przesunięty na punkt 8.
Ja dziękuję pięknie, bo to ja prosiłem.
Punkt 8 staje się punktem 13. Dobrze. Głosujemy za całością porządku obrad. Czy są jeszcze jakieś zmiany? Wnioski nie ma. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad ze zgłoszonymi zmianami?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Przystępujemy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z obrad 30. sesji Rady Miasta Sejny. Panowie radni drogą mailową otrzymali protokół dość dawno. Mieli możliwość zapoznać się, przeczytać, czy są jakieś wnioski, uwagi do protokołu z 30. sesji Rady Miasta. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem protokołu z 30. sesji Rady Miasta?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Stwierdzam, że protokół został przyjęty. Proszę Państwa, punktem czwartym jest wystąpienie zaproszonych gości. Zanim oddam Państwu zaproszonym gościom głos, pozwólcie, że jeszcze raz wrócę do tematu, na którego dziś zaprosiliśmy pana kapelmistrza naszej orkiestry dętej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sejnach, pana Józefa Żukowskiego, na którego ręce chcielibyśmy złożyć i podziękować za dziesięcioletnią pracę w tej orkiestrze i orkiestry całej. Jako rozmawiałem z panem Józefem, on mówi, że może przyjść z orkiestrą, ale panie Józefie, nasza sala jest tak nieduża. Mamy dwóch radnych, aktywnych radnych z orkiestrą, także delegacja. Trzech, raz, dwa, trzy, przepraszam, trzech radnych plus pan, czyli delegacja jest jakby już taka w miarę. Panie Józefie, na pana ręce chcielibyśmy tu Podziękować i złożyć życzenia, pogratulować za cały ten całokształt dziesięcioletniej pracy w orkiestrze, rozsławiania naszego miasta, nie tylko miasta, powiatu, w ogóle, no można powiedzieć, że w kraju i za granicą. Bardzo chlubni jesteśmy temu waszemu działaniu, panie dyrygencie. I może ja odczytam takie podziękowanie. Dyplom wielkiego uznania. Kapelmistrz Józef Żukowski. Z okazji dziesięciolecia reaktywacji Orkiestry Dętej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sejnach kierujemy na Pana ręce, jak również muzyków Orkiestry Dętej, gratulacje oraz wyrazy szczerego uznania za dotychczasowe osiągnięcia artystyczne, a szczególnie zakrzewienie wśród młodzieży wysokiej kultury muzycznej. Zainteresowanie zwłaszcza młodych ludzi i ich udział w skład orkiestry pozwalają żywić nadzieję, że jeszcze przez długie lata orkiestra nie tylko będzie istnieć, ale przede wszystkim stale rozwijać i doskonalić dziesięcioletnią tradycję. Orkiestra swoimi występami ożywiła działalność społeczną, bierze udział we wszystkich uroczystościach narodowych i patriotycznych, a także w imprezach organizowanych przez nasze miasto. Miało to duży wpływ na udział ludności w tych uroczystościach. Trudno dzisiaj byłoby nie tylko mieszkańcom Sejn wyobrazić sobie, że orkiestry mogłoby zabraknąć. Składam panu i orkiestrantom podziękowania za promocję naszego miasta i udział w koncertach i uroczystościach kulturalnych, jak i patriotycznych. Życzymy kolejnych sukcesów artystycznych, satysfakcji gry orkiestrze i szczęścia w życiu osobistym. Panie kapelmistrzu, od Rady taką małą cegiełkę na orkiestrę zebraliśmy tutaj, tak na szybko w kwocie powiem 695 zł. To może nie jest dużo, ale razem z tym dyplomem i pucharem pozwolimy panu.
Chcę wreszcie się pamiątkowy puchar.
Tak jak czytaliśmy tutaj, albo tak dalej, żeby ta orkiestra wraz z tą cegiełką przekazuję, proszę uprzejmie.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa gości chciałby zabrać głos? Nie widzę. Dużo dziś nie ma zaproszonych gości ze względu na to, że tak się zbiegło, że we wszystkich prawie gminach i w powiecie są sesje. W powiecie jest o 14, czyli za parę minut, w Puńsku, jak i w gminie Giby bodajże. Przechodzimy do kolejnego punktu. Interpelacje radnych.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przeskoczyłem punkt piąty, sprawozdanie z prac burmistrza miasta od ostatniej sesji oraz informacja o wydanych decyzjach i zarządzeniach w okresie międzysesyjnym. Przepraszam, panie burmistrzu, proszę uprzejmie.
Sprawozdanie burmistrza miasta Sejny o wydanych decyzjach i zarządzeniach za okres od 31 sierpnia 2016 roku do dnia 30 września 2016 roku. Decyzje z zakresu dodatków mieszkaniowych 32, dodatków energetycznych 10, podziałów 2, o wymeldowaniu 3, wymiaru bądź zmiany wymiaru podatku od nieruchomości rolnego łącznego zobowiązania pieniężnego 7, zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego 1, razem 55. Zarządzenia w sprawie składu zespołu do spraw inicjatyw lokalnych powołanej do opiniowania wniosków o realizację zadania publicznego w ramach inicjatywy lokalnej 1, otwartych konkursów ofert na wsparcie realizacji zadań publicznych w zakresie przeciwdziałania uzależnieniom i patologiom społecznym 1, określenia sposobu wykonywania uchwał Rady Miasta Sejny 1, wyników otwartych konkursów ofert na wsparcie realizacji zadań publicznych w zakresie przeciwdziałania uzależnieniom i patologiom społecznym 1, scentralizowania zasad rozliczeń podatku VAT w gminie miasta Sejny i jej jednostkach budżetowych 1, zmian w budżecie miasta Sejny 1, założeń i wytycznych do sporządzenia projektu uchwały budżetowej miasta Sejny na rok 2017 1, razem 7. Jeżeli chodzi o mój kalendarz, 1 września oczywiście rozpoczęcie roku szkolnego. Między 3 a 5 odbywał się zjazd burmistrzów w Wadowicach z moim udziałem. Bardzo cenna nauka, ponieważ miałem okazję zapoznać się z najlepiej zrealizowaną inwestycją dotyczącą oświetlenia miejskiego, jak również z bardzo ciekawym modelem budownictwa z Ostrowa Wielkopolskiego. 7 września miałem spotkanie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji z panem dyrektorem Różańskim. Spotkanie było poświęcone możliwościom Ministerstwa Spraw Wewnętrznych uruchomienia jakichś narzędzi, które by pomogły miastu Sejny spłacić zobowiązania wobec organizacji mniejszości narodowych w naszym mieście. Nie dysponuje w tej chwili Ministerstwo Spraw Wewnętrznych żadnymi narzędziami, które mogłyby być zastosowane w naszym przypadku.
9 września miałem spotkanie z panem Kozakiewiczem w sprawie warsztatów terapii zajęciowej, ponieważ po komisjach Rady Miasta pojawiły się dziwne informacje dotyczące warsztatów terapii zajęciowej i de facto zagrożenia planowanego przeniesienia warsztatów terapii zajęciowej do liceum. Wyjaśniliśmy sobie sytuację między miastem a stowarzyszeniem. Kontynuacja tego spotkania miała miejsce 16 września. U pana starosty było szersze spotkanie. 12 września byliśmy z panią skarbnik w Warszawie z uwagi na to, że został uruchomiony państwowy program pilotażowy polegający na tym, że do 50 samorządów wprowadzono terminale płatnicze, które przez 3 miesiące są bezpłatne dla urzędów, ale też posługiwanie się nimi nie rodzi dodatkowych opłat. Miasto Sejny uczestniczy w tym pilotażu i sprawdzamy, jak to się nam udaje. Dzisiaj przedstawiliśmy projekt uchwały, która pozwoli obsługiwać te terminale. Są potrzebne w zakresie opłat skarbowych jest potrzebna uchwała, więc dzisiaj to przeprowadzimy. 13 września miała miejsce Rada Seniorów. Rada Seniorów wystąpiła z inicjatywą Karty Życia, ale to będziemy później opisywać. 20 był Dzień Przedszkolaka. Wszystkie przedszkolaki w mieście Sejny, niezależnie czy w przedszkolach publicznych, czy niepublicznych, otrzymały od burmistrza polibegu. 23 września mieliśmy spotkanie z panem dyrektorem Mackiewiczem. Jest oferta państwowej spółki, która rozważa budowę sieci dystrybucji gazu ziemnego w Sejnach. Miasto się zobowiązało moją osobą do pomocy w zebraniu ankiet i pomocy w pozyskaniu właściwego wolumenu, żeby ta inicjatywa mogła mieć w mieście miejsce. 26 z dużym smutkiem brałem udział w pogrzebie pana Franciszka Radziewicza, który był między innymi w ostatnich latach prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej. Proszę pana przewodniczącego, żeby w sprawach różnych Rada Miasta z burmistrzem uczciła chwilą ciszy pamięć pana Franciszka. Dziękuję.
Dziękuję panie burmistrzu. A może już w sprawach różnych, to może nie w sprawach różnych, a panie burmistrzu teraz pozwólmy pozwolimy pamięć pana świętej pamięci Franciszka Radewicza. Dziękuję Państwu. Proszę Państwa, dziękuję panu burmistrzowi za skrótowe przedstawienie sprawozdania z prac zarządu. Przechodzimy do punktu kolejnego. Interpelacje radnych. Proszę uprzejmie. Proszę radny Jacek Dawidowski. Proszę panie Jacku.
Panie burmistrzu, mam dwie sprawy. Pierwsza to jest studzienka na ulicy Głowackiego. Ona jest mniej więcej na wysokości sklepu rowerowego, może bardziej przesunięta w stronę cmentarza, gdzieś około 10 metrów. Zwrócili się do mnie mieszkańcy Sejn o to, żeby była możliwość podwyższenia tej studzienki. Po prostu tam ta studzienka albo się zapadła, albo jest, bo ja tam jeździłem, oglądałem to miejsce, albo jest problem tego rodzaju, że tam wokół tej studzienki były łatane dziury i ten asfalt, który jest zalany wokół tej studzienki, jest bardzo wysoki.
Jest innej jakości.
I po prostu no, ludzie dobijają zawieszenie w samochodach, także to jest prośba, żeby w jakiś sposób tam zabezpieczyć, żeby ona tak nisko nie była wyłożona, jak jest teraz. I następna sprawa to jest, wracam do tematu pomnika w centrum miasta i chciałbym pana zapytać o pańskie plany dotyczące tego pomnika. Chodzi mi o określenie, wiadomo, że będziemy pracować teraz nad zmianą ulic i to jest podobny temat, czyli tablice, które są na dzień dzisiejszy umieszczone na tym pomniku. A druga sprawa to tak jak żeśmy wcześniej rozmawiali, chodzi mi o wygląd, chodzi o to, żeby po prostu ten pomnik był czysty przede wszystkim. Także prosiłbym pana o odpowiedź na moje pytanie.
Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę, następny
A ja chciałbym prosić pana burmistrza o udostępnienie nagrań z poprzednich sesji i z tych, co będziemy, które jeszcze będą. Był dobry zwyczaj, że zawsze nagrania z sesji były zamieszczane na stronie. Ten zwyczaj zaginął, ludzie się dopytują i my jako klub dostarczymy płyty DVD i proszę zgrywać nagrania i będziemy udostępniać to ludziom na swojej stronie. Dziękuję. Mam wniosek na piśmie, że proszę.
To interpelacja czy wniosek?
Pan radny chce na piśmie, czy tylko złożył na piśmie interpelację?
Złożę na piśmie interpelację.
Czyli to była interpelacja, czy nie była?
Interpelacja, panie burmistrzu, to pan nie nowy, to już gotowa interpelacja jest. Dziękuję, proszę. Czy są jeszcze jakieś interpelacje? Proszę. Radny Miedzikowski.
Panie burmistrzu, mam takie zapytanie, kiedy będzie dokończony remont skrzyżowania tam na ulicy Wojska Polskiego, jak się skręca do osiedla mieszkaniowe? Tam już od kilku lat występowałem w tej sprawie. Chodzi o zamalowanie znaków poziomych, które umożliwiłyby mieszkańcom swobodne poruszanie się w miarę bezpieczne.
Mhm.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś interpelacje? Proszę, radny Nowalski.
Czy są już jakieś plany w związku z obchodami 11 listopada w Sejmie? Czy ktoś podejmuje jakieś działania, czy powstał jakiś projekt?
Pan starosta, dowiedzieliśmy się w zeszłym roku.
Czy w ogóle będzie to jakoś, czy zwyczajnie tak jak często to tak przejdzie trochę bokiem, zamiast to uczcić to najważniejsze przecież nasze polskie święto.
Dziękuję. Burmistrzu, w związku z tą interpelacją pana radnego Zadruka, to ja zapytam również, zbliża się ten 11 listopad, czy został rozstrzygnięty konkurs na projekt statuetek zasłużonych dla...
Przepraszam, tylko włączę telefon, bo zapomniałem. Już.
Czy został rozstrzygnięty już konkurs na projekt statuetki zasłużonych dla miasta Sejny? I czy były składane jakieś oferty i jak to się...
Nie, nie było.
I druga interpelacja, dwie interpelacje, panie burmistrzu, są
Mhm.
w odpowiedziach. I druga interpelacja w związku w nawiązaniu do odpowiedzi na zadaną interpelację przez radnego Rzepińskiego w dniu 31 sierpnia na 30. sesji Rady Miasta. Proszę podać podstawę prawną, której brak uniemożliwia podpisanie porozumienia z Suwalską Specjalną Strefą Ekonomiczną, gdzie 17 pozostałych samorządów zdołało to podpisać.
Przepraszam.
To są takie już
Śmieszne proponuję.
Jakie działania są niezbędne do powstania takiej możliwości? I ja to bym prosił, panie burmistrzu, tak samo na piśmie, bo pan dał wyciąg z protokołu do tej interpelacji, także to nie wiem, tyle. Dziękuję.
Dobrze.
Czy są jeszcze jakieś interpelacje? Nie widzę. Przechodzimy do podejmowania uchwał. Proszę Państwa, stwierdzam, że nasze podejmowane uchwały będą prawomocne, ponieważ wybierze w obradach udział 13 radnych, dwóch nieobecnych. Dyrektor radny Małkiński w Białymstoku i dzwonił, że jak wyrobi się, to dotrze na naszą sesję. Natomiast radny Oskroba nie mógł. Przedzwonił z pracy, tak. No, ale uchwały nasze będą prawomocne. Siódmym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na rok 2016 i celem wprowadzenia ten projekt uchwały proszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, ja wnosiłem, żeby punktem ósmym był punkt 13 i o ile zrozumiałem.
Ale siódmy.
Ale siódmy jest jeszcze.
Siódmy, panie burmistrzu, dobrze. Tak zrobiliśmy, jak zgodnie z wnioskiem.
Dobrze. Uchwała numer 31 Rada Miasta Sejny z dnia 30, uchwała numer 31 Rada Miasta Sejny z dnia 30 września 2016 roku w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na 2016 rok. Uchwala co następuje. Wprowadzić zmiany w planie dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1. Wprowadzić zmiany w planie wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2. Budżet po zmianach wynosi plan dochodów ogółem 20 355 773 zł 54 grosze, w tym dochody bieżące 19 960 270 zł 54 grosze, dochody majątkowe 395 503 zł. Plan wydatków ogółem 19 118 121 zł 54 grosze, w tym wydatki bieżące 19 017 401 zł 54 grosze, wydatki majątkowe 100 720 zł. Objaśnienia wprowadzonych zmian stanowi załącznik numer 3. Dział 756, rozdział 75 618, kwota 2300, zwiększenie dochodów z opłat za zajęcie pasa drogowego. Dział 758, Rozdział 75 814, kwota 600 zł. Zwiększenie dochodów z wpływów z odsetek. Dział 921, rozdział 92 109, kwota 1,5 tysiąca, przyjęcie do dochodów darowizny zgodnie z umową K.364.57.216, którą otrzymał Ośrodek Kultury z jednego z Nowośnic. Zmiany w planie dalej. Dział 926, rozdział 92 601, kwota 16 720 zł. Przyjęcie do dochodów wpływu od stowarzyszenia na podstawie umowy sporządzonej w trybie o działalności pożytku publicznego w ramach inicjatywy lokalnej, środki przeznaczone na urządzenie planu ćwiczeń na powietrzu. Zmiany w planie wydatków. Dział 750, rozdział 75 023, kwota 2900, zwiększenie wydatków bieżących z przeznaczeniem na szkolenie pracowników Urzędu Miasta w związku z bardzo wieloma zmianami ustaw wprowadzanych przez rząd, m.in. o zamówieniach publicznych, prawie oświatowym, centralizacji VAT i jednolitym plikiem kontrolnym, centralnych usług wspólnych, zmiany klasyfikacji budżetowej od 2017 roku i tym podobne. Dział 758, rozdział 75 818, kwota 10 tysięcy, zmniejszenie w planie wydatków w związku ze zmianą przeznaczenia rezerwy celowej zgodnie z artykułem 259 ust. 2 UOPF z wydatku bieżącego na wydatek inwestycyjny w związku z inicjatywą lokalną. Dział 801, rozdział 80 101, kwota 8 tysięcy, zwiększenie planu wydatków na dotacje dla niepublicznej szkoły podstawowej w związku z przedstawieniem wniosku dotacyjnego i zwiększoną liczbą dzieci. Dział 801, rozdział 80 110, kwota 8 tysięcy, zmniejszenie planu wydatków na dotacje dla niepublicznego gimnazjum w związku z przedstawieniem wniosku dotacyjnego. Dział 851, rozdział 85 154, kwota 24 tysiące, zwiększenie i zmniejszenie planów wydatków w ramach działów pomiędzy paragrafami w celu dostosowania struktury wydatków do przeznaczonego wsparcia na zadania realizowane w szkole. Zakup tablicy internetowej i przedszkolu, wydatki na plac zabaw. Dział 921, rozdział 92 109, kwota 1,5 tysiąca, zwiększenie planów wydatków w związku z otrzymaną przez Ośrodek Kultury darowizną. Dział 926, rozdział 92 601, kwota 26 720, zwiększenie planów wydatków w związku z realizacją inicjatywy lokalnej, urządzenie skweru do ćwiczeń na powietrzu 10 tysięcy z rozwiązanej rezerwy celowej plus 16 720 zł wkładu stowarzyszenia. Czy są pytania?
Dziękuję. Temat zmian był omawiany bodajże na każdej komisji w środę, na wszystkich trzech komisjach, jak się nie mylę. Proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii komisji na ten temat.
Komisja Oświaty, Spraw Socjalnych, Zdrowia, Sportu i Kultury większością głosów, 7 głosów za, 2 głosy wstrzymujące się, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na rok 2016.
Dziękuję.
Komisja Bezpieczeństwa Publicznego, Handlu i Ochrony Środowiska jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na rok 2016.
Dziękuję. Komisja budżetowa.
Komisja Planu Budżetu i Finansów większością głosów, 6 głosów za, 2 głosy wstrzymujące się, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na 2016 rok.
Dziękuję. Czy są jeszcze do tego tematu zmian w budżecie jakieś uwagi, wnioski, pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Sejny na rok 2016?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została zaopiniowana pozytywnie. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Sejny. Uchwała